Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. <clears throat> jedenasty dzień maja, czwartek. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. I tak przechodzimy już sobie do wykresów. Zaczynamy od złota, bo tutaj się dość dużo dzieje. Na złocie wczoraj dało nam bardzo ładnie zarobić. Wyznaczyliśmy sobie strefę i zobaczcie, co, jak ładnie ten setup został wypełniony po wybiciu z tego klina. Jak ładnie ten setup został wypełniony przy ogłoszeniu danych. Teraz spodziewam się dojścia tutaj ceny na dwadzieścia dwadzieścia siedem i z tego poziomu tutaj też może się pojawić odbicie, także, ale z tego poziomu na pewno będę zagrywał pozycje długie, ponieważ spodziewam się większego odbicia tutaj na tym poziomie dwadzieścia dwadzieścia siedem i dojścia, no później będę wyznaczał ten target, ale to już na naszym forum wrzucę, jak ktoś tam będzie korzystał. Mam nadzieję, że wczoraj ci, którzy są na naszym forum, korzystali z tych analiz złota, no bo one dały wczoraj bardzo ładnie zarobić. Złoto <clears throat> prawie ruch na dwadzieścia dolarów, także jest to bardzo duży ruch na, na, na cenie złota. I teraz spodziewam się zejścia tutaj, jeżeli by ta strefa nie wytrzymała, jeżeli ją wybijemy, no to następnym poziomem, który będę obserwował, jest dwadzieścia tysięcy osiemnaście. Także pamiętajcie o stop lossie, tutaj jest to interwał trzydziestominutowy, także ta realizacja może być szybsza. Najpierw przetestowanie tego poziomu, jakaś reakcja i odejście do góry. Do góry i zejście niżej do tego poziomu. Dlaczego ten poziom? Ponieważ tutaj mamy bardzo silny klaster FIBO. Sobie pomierzycie, macie sto sześćdziesiąt jeden tutaj, tak, jedno. Kolejny poziom, który nam tutaj się klastruje, to jest tutaj z tego podbicia, sobie weźmiemy, tak, sto sześćdziesiąt jeden na tym poziomie i kolejny poziom, jak sobie weźmiemy, cały ten ruch wzrostowy, który nam się tutaj odbył, tak, to mamy zero sześćdziesiąt jeden, czyli bardzo, bardzo mocny poziom, do który, na którym złoto reaguje. Dlatego też mówię, że tutaj będę zajmował pozycję, jeżeli tutaj cena dojdzie. No widzimy tutaj tą reakcję portową. Następną rzeczą, która dzisiaj się będzie działa, to są to wyniki finansowe. Zdeklarowani wstępni decyzja w sprawie stóp procentowych w Anglii, czyli wszystkie pary do, do, do funta, do dolara czternasta trzydzieści, zdeklarowani wstępnie w Euronie, wskaźnik, wskaźnik P P I <clears throat> i przemówienie prezesa Banku w Wielkiej Brytanii, także Banku Centralnego Wielkiej Brytanii, także dzisiaj dość dużo danych, ważne dane może bujać rynkiem, trzeba uważać i zabezpieczać pozycje. C setupy, które będziemy wyznaczać, będą się nam dużo szybciej realizowały. Widzimy, że dolar podbija. Zobaczymy, jak zareaguje na dzisiejsze dane z rynku, które będą miały na pewno dość duży wpływ. Teraz widzimy, że ta strefa tutaj stała się wsparciem. Dążymy do tego, do tego poziomu, gdzie już cena nam się odbijała. Jeżeli go wybijemy sto jeden siedemdziesiąt trzy, to dolar może się dalej nam umacniać. Przechodzimy do Nasdaqa. Włączmy tutaj może tak. My widzimy, że Nasdaq nadbił nam tą strefę i testuje ją od góry, tak? E, czyli jeżeli wybijemy tą strefę, tutaj to jest interwał czterogodzinowy, no to spodziewam się dojścia do trzynaście sześćset czterdzieści cztery. A wybiliśmy tą strefę i dlatego ja oczekuję tego kontynuacji tego ruchu wzrostowego, no chyba że powrócimy pod nią, no to wtedy tu zielona strefa powinna nas utrzymać. E, może ta strefa być jeszcze testowana, nadbijana, ale ogólnie spodziewam się dojścia tutaj w te rejony. Euro-dolar. Odbiliśmy się od wsparcia jeden zero dziewięć dziewięć jeden i ja oczekuję zejścia ceny tutaj do jeden zero osiem siedem cztery sześć, jeden zero osiem cztery osiem dziewięć. Tutaj będę dokonywał jakieś e, zagrań na odbicie. To jest D jeden, także szeroki dosyć interwał. Niższy interwał omówimy sobie na naszym forum, bo na pewno coś dzisiaj tam będziemy zagrywać na dolarze. Tutaj funt do dolara. Jak dołączyć do forum, informacje pod nagraniem, kontakt na Telegramie, jeżeli ktoś chce dołączyć, napiszcie, wyślę wam wszystkie informacje, jak to zrobić. Tutaj widzimy na funcie do dolara strefa dalej obowiązuje ta prospadkowa. Wybiliśmy z tego klina zwyżkującego. No i moje targety to jest taki finalny, to jest zasięg tej dużej zielonej korekty. No a po drodze mamy, mamy tutaj takie poziomy jak te, które wyznaczyłem. Do pierwszego się zbliżamy. Już tutaj dołożę i tutaj zbliżamy się do tego poziomu jeden dwadzieścia pięć dziewięć dziewięć siedem. Już uderzyliśmy, widać, że pojawia się ta pierwsza reakcja tutaj. Ja myślę, że jeszcze zejdą trochę niżej i uderzą w ten poziom. Pojawia się tutaj reakcja, gdzie możemy zobaczyć odbicie, natomiast wybicie tego poziomu no to dla mnie jest kontynuacja tego ruchu, przynajmniej tutaj do tego Z C P, które mamy i już sobie tutaj prze, przeniesiemy tutaj, o, i tutaj do tego poziomu to jest następny przystanek, gdzie będę szukał pozycji e, zagrania na reakcję. <clears throat> Gaz ziemny, gaz ziemny bez zmian.
Oczekuję wypełnienia tej niebieskiej strefy. Tutaj widzimy gap, który jest do wypełnienia, poziom FIBO jest nieco niżej, także tutaj ten poziom dwa sto cztery najprawdopodobniej zostanie zaksięgowany. Ja będę tutaj dokładał osobiście pozycji na, na gazie ziemnym długich, tak? Będziemy mieli wtedy taką odwróconą głowę z ramionami, tutaj zejście, lewe ramię, głowa, prawe ramię i odejście w górę. Także tutaj oczekuję zejścia do tej strefy. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Życzę wszystkim udanych trade'ów. Pamiętajcie o trzynasta, czternasta trzydzieści, piętnasta piętnaście. Ważne dane mogą mieć duży wpływ na rynek, może pojawić się większa zmienność, podobnie jak to miało miejsce wczoraj. Także uważajcie na swoje pozycje, zabezpieczajcie je, pamiętajcie o stop lossach, pamiętajcie również, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, są to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Dziękuję wszystkim i do usłyszenia jutro. Cześć!